Żeby zwierzęta nie umierały. Bo jak się nie posegreguje, to wtedy nie wiadomo, co gdzie jest.
Bo z nich się tworzą nowe.
Żeby było czysto.
Bo śmierdzą.
Dlatego, bo nie mamy potem chodzić gdzie na spacery. Bo inaczej świat zginie i nie będziemy mieć gdzie mieszkać.
Bo się pomieszają.
Jakiego koloru pojemnik wybierzecie, jeśli będziecie chcieli wyrzucić kości?